Dzień dobry Państwu. Niedziela, dwunastego stycznia, dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest z nami Paweł Kołodziński, żeglarz i to żeglarz wybitny, siedmiokrotny mistrz Polski, medalista Mistrzostw Europy, brązowy medalista i do tego reprezentant Polski, olimpijski reprezentant Polski. Panie Pawle, to jest dla Pana ważny dzień?
Dzień dobry Państwu. Jak najbardziej jest to dzień wyjątkowy, kiedy możemy się dzielić dobroczynnością, pomagać, wspierać fundację, a fundacja wspiera wiele, wiele organizacji i dużo dobrego czyni.
Jest Pan gdańszczaninem od urodzenia. Uczestniczył Pan chyba jako osoba wrzucająca pieniądze do skarbonek chyba we wszystkich wielkich orkiestrach, czy nie?
Może we wszystkich jeszcze nie, bo ta pełna świadomość, zarządzanie swoją skarbonką to dopiero od pewnego wieku następuje, aczkolwiek tak, od pewnego momentu...
A ile Pan miał lat, jak się zaczęła Wielka Orkiestra?
No, miałem wtedy cztery lata, bo to już dwudziesty ósmy finał, wobec czego cztery lata miałem wtedy. No, jestem cztery dni po urodzinach, także pełne.
Czyli Pan jest z orkiestrą właściwie od kiedy sięgnie Pan pamięcią?
Tak, tak, tą świadomą pamięcią jak najbardziej.
Co chciałby Pan powiedzieć dzisiejszym uczestnikom Wielkiej Orkiestry? Dlaczego warto, Pana zdaniem, dzielić się dobrem?
Jest nas tak dużo Polaków, mamy wielkie możliwości, więc jeśli każdy wrzuci chociaż złotóweczkę, to możemy pomóc w tym roku akurat oddziałom ratunkowym dla niemowlaków. Ja osobiście teraz wróciłem świeżo z oddziału położniczego, gdzie urodził się mój drugi syn, także był przebadany maszynami zakupionymi dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, także fizycznie tego doświadczyłem i wierzę, że kolejne edycje i ta edycja będą rekordowe i będzie wiele możliwości, by pomagać dzieciom czy osobom starszym, osobom, które potrzebują specjalistycznego sprzętu.
Rok temu podczas dwudziestego siódmego finału w Gdańsku doszło do tragedii. Zginął nasz prezydent Paweł Adamowicz. Czy to był dla Pana ważny moment i jak on wpływa na Pana dzisiaj?
No, pana prezydenta pożegnaliśmy jako gdańszczanie w zeszłym roku. No, cały czas ciężko się o tym mówi, bo była to straszna chwila, straszny moment, że taka sytuacja w ogóle się wydarzyła. Tego dnia akurat wsiadaliśmy w samolot i leciliśmy na zgrupowanie, wobec czego nie mogłem być na ceremonii pożegnalnej. No, brakuje nam pana prezydenta, on zawsze wspierał sport, wspierał gdańszczan, sportowców i zawsze nam mocno kibicował. My tak samo kibicowaliśmy świętej pamięci panu prezydentowi. Także no, po prostu jest pewna luka w sercu i, i, i zapełniona pamięć.
Wszystkim nam chyba brakuje prezydenta Pawła Adamowicza. Tym bardziej jest to chyba dla nas zobowiązanie, żeby wrzucać jak najwięcej, jak najmocniej wspierać Wielką Orkiestrę. Przypomnę Państwu, naszym gościem był Paweł Kołodziński, wybitny żeglarz, gdańszczanin i entuzjasta Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak, dziękuję Państwu bardzo i chciałbym zachęcić do licytowania. Będzie licytacja moja i Łukasza, mojego partnera z załogi. Także dzień żeglarski, czy na forty-ninerze, czy około żeglarski jest do wylicytowania właśnie dla dobra. I Polski Związek Żeglarski również przygotował wiele, wiele ciekawych licytacji, także wszyscy wspólnie, kadrowo dorzucamy się do tej wielkiej, wielkoorkiestrowej puszki.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.